Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gabriela Scorpio Tarot, Motywacja, Inspiracja, Rozwój. Zapraszam barany na czytanie Co idzie do Ciebie z Nowiem Księżyca od dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego do kolejnego nowiu w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli czytanie na jedenaście dni grudnia i większą część stycznia do kolejnego nowiu w miesiącu styczniu. E, moi kochani, <clears throat> pamiętajcie, że na kanale są czytania e, dla wszystkich znaków zodiaków. Tarot na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, część pierwsza. I w tych czytaniach jest główne wydarzenie, co Was zaskoczy, na co uważać, co musicie wiedzieć, czego macie być świadomi i w co włożyć swoją energię. Natomiast y, oczywiście tam wychodzą różne rzeczy, najczęściej wychodzi coś na temat e, relacji z innymi, związków, uczuć, e, czasami pracy, kariery, finansów, pasji i różnych tego typu mm, sytuacji. <clears throat> Ale ogólnie to, co się tam pokazuje, no wychodzą różne kwestie. <clears throat> Moi drodzy, będą drugie części czytań. Druga część czytania będzie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok dla każdego znaku zodiaku. I tam w tych drugich częściach dopiero będzie praca, miłość, finans, praca, miłość, relacje, związki, single. Będzie praca, kariera, finanse i będzie szczęście, które do Was idzie oraz, oraz Wy z każdym znakiem zodiaku. E, moi kochani, <clears throat> no ale teraz mamy czytania na nów, co idzie do Ciebie. Jeszcze będziemy mieć czytania na styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty, więc zapewne te drugie części czytań no, pojawią się gdzieś, moi kochani, w okolicy w okolicy Nowego Roku, przed Nowym Rokiem jakoś tak, nie? Chwilę może po Nowym Roku, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, dobrze, <clears throat> zatem, <clears throat> zatem, <clears throat> zatem sprawdzamy dla Was najpierw kartę inspiracji. Karta inspiracji <clears throat> dla baranków. Baranki, karta inspiracji. Co dla Was? Co idzie do Was z kart inspiracji? Bardzo proszę, jedną kartę dla baranów. Dziel się swoimi talentami. Dziel się swoimi talentami. Zobaczymy. Twoja kreatywność pozytywnie wpływa na świat. Aż tryska pięknem i innowacją. Wszyscy czerpią korzyści z Twojej sztuki, a zwłaszcza Ty. Poznaj swoją utalentowaną wewnętrzną muzę. Pielęgnuj swoją wizję. Twoje wyjątkowe talenty są po to, abyś mógł dzielić się z nimi, z innymi. Tak więc dziel się talentami, mój drogi Yy, baranku. Yy, czytanie z kart Tarota będzie z dwóch talii. Pierwsza talia yy, <clears throat> energie ogólne, które nam się pokażą, co idzie, a później będziemy dopowiadać drugą talią. Więc pierwsza talia to Winter Magic, a druga talia to Tarot Złotego Serca. E, moi kochani, e, więc najpierw zaczynamy od tego, co idzie do baranów. Ok. E, biorę pierwszą kartę, no chociaż mamy, no odwróciły się dwie, dobrze. Paź kielichów, kochani, paź kielichów i królowa kielichów. Paź kielichów i królowa kielichów. No pokazuje nam, kochani, tutaj, że no, idą bardzo dobre wiadomości. E, idą e, w... No nie zdziwiłabym się, jakby tutaj jakieś, no w tle mamy słońce, dziewięć buław, osiem pentakli. Jakby tu w tle jakieś dziecko szło do Was. Albo wasze dziecko zmierza do Was. Nie wiem, czy w odwiedziny, czy będzie się wprowadzać. Czy jakby dziecko do Was z dobrą wiadomością, mogłaby to być wiadomość od dziecka o ciąży? To znaczy, oczywiście mam na myśli takie dziecko, wiecie, <laughs> które może już być w ciąży, nie? <clears throat> Wasze dziecko. Tak. Bo tutaj mamy jednak w karcie to słońce, no trochę tutaj przeciążenie, obowiązki, obawia się, obawy, tak? Ale tu jest praca, jak najbardziej koncentracja na pracy. No dla kogoś może iść taka informacja. Ale moi drodzy, do innych z Was może iść informacja o tym, że no, ktoś tu będzie chciał złożyć Wam propozycję uczuciową. E, bardzo miłą wiadomość. Może, mogą być to nawet oświadczyny. <clears throat> E, może tutaj ktoś się zadeklarować co do uczucia, bo mamy tu też pokazaną taką klarowność, jasność, jednak szczęście, harmonię, spokój, bezpieczeństwo, które tutaj do Was zmierza <clears throat> w tej karcie Słońca. No a z, z paziem kielichów, no to jest, tak jak mówię, jakaś uczuciowa oferta, uczuciowa propozycja. Może być, no, mogą być to oświadczyny, ale to może być propozycja wejścia na wyższy etap w danej znajomości, w danej relacji. No, w związkach to mogą być właśnie oświadczyny, ale w jakichś takich romansach, w takich jakichś, no tak, romansach już powiedziałam, w romansach lub po prostu w takich relacjach mm, luźnych może być propozycja, no, wejścia w związek, w relację, tak? Przekształcenia jakiegoś romansu w, zwią- w relację, związku, związek. I moi kochani, jest przy tym królowa kielichów, więc no, jeżeli to ta osoba, rak, ryby, skorpion, być może rak, osoba, która byłaby bardzo tutaj, moi drodzy, mm, godna zaufania, wierna, lojalna, oddana, godna zaufania, bardzo empatyczna, wrażliwa, moi drodzy, Taka naprawdę do wszystkiego, nie? Jak to się mówi, do tańca i do różańca. Królowa Kielichów pokazuje miłość, pokazuje bliskość, pokazuje więzi, więc tutaj ktoś albo buduje te więzi, albo czuje te więzi, albo chce je budować. No jest tutaj pewna bliskość, miłość, więc to jest jakaś propozycja naprawdę bardzo, bardzo fajnej, szczerej osoby. Do Was idzie. Zobaczmy, co karty chcą przekazać na temat tej sytuacji. As mieczy. Hmm. As, as mieczy, śmierć, czyli odrodzenie. I dziesiątka monet. No, pięknie. E, moi kochani, no właśnie tutaj wyjaśnia się wiele. I znowu mamy w tle pazia kielichów, mamy gwiazdę, mamy ósemkę buław. A więc tutaj się dużo wyjaśnia rzeczywiście, jeżeli chodzi o tą sytuację waszą. Rozmowa taka mm, bardzo rzeczowa, bardzo konkretna. Może nawet tu będzie dyskusja. Może, kochani, być w tych sytuacjach, w których będzie ktoś tutaj informował o ciąży, że jest w ciąży, albo że no, no, że jest, albo że, bo to wiecie, no kobieta jest, a mężczyzna może informować, że będzie miał dziecko na przykład, tak? Tutaj jest rozmowa, która będzie no, bardzo taką rozmową, e, dyskusją, powiedziałabym, w której będzie trzeba ważyć słowa, uważać, żeby, kochani, kogoś przypadkiem, no nie zranić też czyichś uczuć. E, moi drodzy, ale to jest taki sukces i taka pewność, gwarancja, że tutaj coś się zmienia, to znaczy transformuje bardzo mocno, więc czyjeś życie się bardzo zmieni, niezależnie czy są ciąże, czy są zupełnie inne, wiecie, propozycje przekształcenia romansu w związek, wejścia na kolejny etap w relacji, oświadczyny, zaręczyny, to tu będą poważne rozmowy. Poważne rozmowy, które będą prowadziły u niektórych do pewnego końca i nowego początku, do zakończenia jakiegoś dotychczasowego, kochani, słuchajcie, życia, to znaczy tak, sposobu, w jaki prowadziliście, jak żyliście, bo tutaj no, będzie olbrzymia metamorfoza, duża transformacja, duże odrodzenie. I tu będą pewne zakończenia i nowe początki. No są osoby, które być może będą kończyły życie w, w takim, w taki sposób, w jaki dotychczasowo tutaj funkcjonowały, zwłaszcza na przykład jeżeli ktoś mieszkał sam, albo ktoś mieszkał właśnie na przykład, albo ktoś był sam, tak? Czyli nie miał tutaj relacji, nie miał związku. No to się może tutaj, moi kochani, okazać, że Że to będzie no, bardzo duża zmiana, tak? Na przykład ktoś mieszkał cały czas z rodzicami i nagle oświadcza, mówi do rodziców, że no, się przeprowadza, wyprowadza, albo że będzie tutaj jakaś stała relacja i no, wyprowadzam się i z kimś innym zamieszkam, tak? Czy no w ogóle, tak jak mówię tutaj, takie sytuacje, w których no, mogą być właśnie te, te relacje poważne, takie związki, no, czy to będą pierwsze związki, pierwsze wspólne zamieszkania, pierwsze jakieś takie oświadczyny, takie pierwsze sytuacje, które będą bardzo dużą zmianą w życiu, tak? Czyimś. No, albo waszym, albo dotyczy to waszego dziecka. Więc albo to zmiana dla was, albo dla waszego <clears throat> dziecka. I prowadzi to do pięknej dziesiątki monet. Prowadzi to, kochani, do dużego bezpieczeństwa. Tutaj ktoś chce zapewniać to bezpieczeństwo emocjonalne, finansowe, takie właśnie materialne. Do tego, żeby rodzina była udana, szczęśliwa, pełna, aby nikomu nic nie brakowało. I to jest kwestia tego pokolenia i może nawet następnego pokolenia. Może się to troszkę skończyć też tym, że albo ktoś tutaj, tak jakby trochę w prezencie, no albo ktoś przychodzi z taką wiadomością miłą, albo otrzymuje, tak? Że ktoś tutaj otrzymuje, albo ktoś otrzymał i przychodzi do was podzielić się z tą wiadomością, bo was to dotyczy, albo to jest wiadomość jakby dla was, no mówiąca o jakimś albo przepisaniu jakiejś nieruchomości, otrzymaniu nieruchomości, otrzymaniu właśnie miejsca do życia. No mógłby to być jakiś spadek, dziedziczenie, ale mogłaby to być na przykład darowizna, nie? Że w związku z obecną sytuacją, czy ze zmianą taką dużą, czy planowaną, czy, czy, czy też która powstaje, no mógłby się tutaj ktoś zdecydować właśnie na to, żeby komuś zapisać nieruchomość albo żeby komuś podarować właśnie w zakresie darowizny. Ewentualnie jakieś inne zabezpieczenie, takie, kochani, tutaj się pokazuje, zabezpieczenie materialne, które miałoby no, na celu zabezpieczyć Was. Zobaczmy zatem, do czego to prowadzi. Do czego to prowadzi. To, co do Was idzie, do czego prowadzi. Do Królowej Pentakli. No, widzicie, to prowadzi. No, u niektórych prowadzi to do macierzyństwa, ewidentnie. Prowadzi do planowania macierzyństwa, <clears throat> do prokreacji, do macierzyństwa, prowadzi do miłości relacji dojrzałej, relacji związku, no już takiego opartego na stałej, stałej perspektywie długoterminowej. I może tutaj być właśnie y, dużo opieki, dużo taka opiekuńczość, troska, dojrzałość, uziemienie, ustabilizowanie. To prowadzi do dużej stabilizacji. Słuchajcie, no ktoś by tutaj też mógł mieć jakąś bardzo stabilną ofertę pracy, czy też no, otrzymać, czy ktoś tu kogoś właśnie poinformuje. To może być taka bardzo fajna wiadomość, która może być związkowa, relacyjna, uczuciowa, ciążowa, ale może być na przykład też propozycją bardzo fajnej pracy, współpracy, zaproszenia do pracy w jakiejś konkretnej firmie, czyjejś firmie, nie wiem, no tutaj też takie stanowisko i odpowiedzialne, ale też stabilne. <clears throat> Zobaczmy zatem, zobaczmy, kochani, zatem, co nam tutaj ta Królowa Pentakli chce jeszcze przekazać. Co nam ta Królowa Pentakli tutaj chce przekazać. Czy to będzie taka stabilizacja finansowa, materialna, czy to będzie bezpieczeństwo emocjonalne, uczuciowe. Zobaczmy tą Królową Pentakli. Rydwan. Rydwan. A następnie osiem monet. Ok, ta energia już była w tle. I, i siedem monet. W tle mamy Królową Kielichów, mamy Asa Buław, Rycerza Monet. No piękne energie mamy. Może tutaj być trochę też, kochani, więcej. <clears throat> Mogą to być jakieś dwie kobiety. <clears throat> No albo tutaj też prowadzi to do tego, że no właśnie ktoś zostaje matką, tak, i skupia się tutaj na emocjach, na bezpieczeństwie emocjonalnym, ale też i materialnym, aby zabezpieczyć tutaj rodzinę i przyszłość, ale, ale kochani, też e, ta Królowa Pentakli może pokazywać, że ktoś poprosi na przykład, nie wiem, matkę, to będzie taka wiadomość właśnie do matki, że albo się planuje to macierzyństwo, albo po prostu no, jest się już w ciąży. <clears throat> I tutaj są plany z tym związane, że być może matka zajmie się, no już takie plany, przygotowywanie matki, swojej matki, swojej mamy, przygotowywanie do opieką nad tym dzieckiem, tak, do zajmowaniem się, bo tutaj no, no może tak być, że tu może się ktoś w ogóle skupiać na nowej pasji, to może być nowa praca, nowa pasja, nowy sposób na zarabianie pieniędzy, nowa praca. Ktoś tu musi, by się skupiał od początku na, na właśnie na jakiejś nowej pracy, inwestycji, na nowym przedsięwzięciu, na nowym projekcie. Podchodził do tego dosyć odpowiedzialnie i z dużą konsekwencją. I to jest coś angażującego, tak? Coś, co ma fajny potencjał i dobrze to, kochani, rokuje, tak? W asie buław, ale trzeba by się tutaj w porę zadeklarować, tak? I tym zająć, więc być może są tutaj niektóre barany, że będą chciały się zająć tym od razu, dosyć szybko, a tutaj już z mamą ustalają opiekę nad dzieckiem, bo mamy tutaj rydwan. Więc tu może być duża zmiana, zmiana oczywiście <clears throat> też w relacjach i w związkach, mówiąca o zakończeniu pewnych układów i pewnych związków, ale mówiąca też o <clears throat> Mówiąca też o szybkim ruchu do przodu, szybkim rozwoju sytuacji. A więc tutaj rzeczywiście szybki rozwój sytuacji może wyglądać w ten sposób, że no wszystko będzie działo się szybko i będzie trzeba szybko podjąć na przykład, nie wiem, się jakiejś deklaracji co do zmiany, co do pracy, stanowiska, oferty. To może być zmiana charakteru też pracy, tak? Być może trzeba tutaj będzie, będzie to prowadziło do potrzeby jakiegoś szkolenia, przeszkolenia, do wyjazdu jakiegoś, nie wiem, czy w delegację, czy na jakieś szkolenie. <clears throat> Ale tu też jest, tak jak właśnie mówię, szybki ruch do przodu, czyli szybkie działanie. Koncentracja tutaj właśnie na pracy, na tym, żeby się w czymś wyspecjalizować i osiągnąć szybko jakiś albo fach, albo zawód, albo jakiś certyfikat, jak, jakiś kurs, jakąś licencję, coś, co tu będzie potrzebne do tego, żeby właśnie móc pracować akurat w tym charakterze. <clears throat> No to też Rydwan mówi też o awansie, więc tak jak mówię, to jest jakieś wyższe stanowisko odpowiedzialne, to może być awans, lepiej płatne stanowisko, może bardziej elastyczny czas pracy, może wiecie, z terminami trochę luźniej, ale też, ale też może to, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Mogłam najpierw powiedzieć to pierwsze. No okej, trudno. W każdym razie prowadzi to, kochani, do że trzeba się tutaj w to jakby szybko zaangażować, szybko się do tego przygotować, zdobyć tą licencję, certyfikat, nie wiem, jakieś kwalifikacje dodatkowe, żeby móc tutaj się szybciutko w czymś wyspecjalizować, no bo być może planujecie po prostu taką pracę, która będzie możliwa na przykład zdalna, albo będzie bardziej elastyczna e, czasowo, tak, żeby tutaj pogodzić jakoś obowiązki na przykład bycia ojcem czy matką tutaj z, ale też w ogóle tak, no dodatkowa osoba to jest też, e, kochani, dodatkowy, no więcej pieniędzy na utrzymanie jest potrzebne, tak? Ale tutaj, jeżeli nie ma dzieci, nie ma ciąży, no to po prostu ktoś naprawdę tutaj chce mieć wyższy status. I tutaj zrobicie wszystko, co w swojej mocy, tak? Z tego wynika, żeby dostać, nie wiem, czy ten awans, czy to wyższe wynagrodzenie, czy tą inną ofertę pracy, czy tą lepszą ofertę pracy, czy to, co Was pasjonuje, czy to, nad czym pracujecie. Tu włożycie w to naprawdę bardzo dużo pracy i będziecie oczekiwać. Będziecie oczekiwać, sprawdzać i pilnować, czy to daje Wam takie rezultaty, taki skutek, jak oczekiwaliście, tak? Jest siódemka monet, czyli jest pokazane już zaangażowanie się w to na maksa, tak? Tutaj była ciężka praca, a tutaj teraz ok, to sprawdzamy i czekamy, co z tego wyniknie, tak? Czy, czy będzie więcej, czy będzie lepiej, czy nie, tak? <clears throat> I to będzie taki czas oczekiwania. Oczekiwania, kochani. Zobaczmy zatem, jaka rada na tą sytuację. Jaka rada na tą sytuację dla baranków.
Jedna karta rady dla... Oj, oj, oj. No dobrze, odwróciła się jedna, ale wszystko inne <laughs> się posypało. Dobra, odwróciła się cesarzowa, więc weźmiemy cesarzową. To jest, pros-, proszę, cesarzowa. Sześć mieczy, koło fortuny, osiem kielichów. Mhm. No, radą jest, kochani, oczywiście znowu karta ciąży. Może być radą ciąża, może być radą macierzyństwo, może być radą skupienie się na macierzyństwie, skupienie się na byciu matką. Może być radą skupienie się na, no właśnie, na tym dobrobycie, który macie, który, albo który przychodzi, żeby docenić to, co macie, ten dobrobyt. Ale tutaj może być też radą to, żeby, kochani, iść w kierunku takiej wysokiej pozycji, bo tutaj najprawdopodobniej jest szansa na osiągnięcie z tej królowej pentakli do cesarzowej, czyli na osiągnięcie takiego bardzo wysokiego stanowiska w hierarchii, można by powiedzieć najwyższego. Tu jest szansa albo z jakiejś <clears throat> pracy, albo z jakiejś firmy, czy z jakiejś działalności tutaj, no nie wiem, czy to sami na własny rachunek, czy w jakiejś firmie. Wy tu macie szansę naprawdę osiągnąć bardzo wysoki status społeczny, bardzo dużo bogactwa, do, dobrobytu przed Wami. No radą jest też, żeby, moi kochani, docenić, moje drogie, moje drogie barany, żeby prowadzić innych. Nie, okej, żeby tutaj, no prowadzić też może, jeżeli będziecie kimś zarządzać, no to wiadomo. Ale moi kochani, żeby czerpać przede wszystkim radość z tego, co daje Wam życie, z tego, co daje Wam świat, wszechświat. Bo tu naprawdę będzie jakieś duże bogactwo, duże dobro do was, do was, do was szło. <clears throat> I bardzo duże powodzenie tutaj ogólnie i w uczuciach, i w związkach będzie zgoda, odrodzenie uczuć, zgoda, no zapowiedź narodzin dziecka, tu się pokazuje dla kogoś, odrodzenie uczuć może być jak najbardziej. E, może, kochani, no płodność, żyzność, narodziny, ciąża, obfitość materialna, więc najprawdopodobniej tutaj z tego coś wyjdzie, tak? Coś dobrego. Zadowolenie, też dobrobyt, ale wiecie, miłość, świadomość piękna, macierzyństwo, takie fajne energie, znacząca poprawa finansów. No radą jest popraw, tak, finanse, no ale tutaj wy wszystko robicie w kierunku poprawy tych finansów. Tu może być też sukces, który przychodzi, może być podwyżka, może być ten awans, który dostajecie, ale może być też ogrom satysfakcji z wykonywanej pracy. Jakaś korzystna inwestycja i dostatek jest pokazany, więc kochani, jeżeli tutaj było, nie wiem, ktoś Wam coś zapisał, jakiś cenny prezent, nie wiem, darowiznę, nieruchomość, czy dostajecie jakiś cenny spadek, to kochani, wykorzystajcie dobrze to, czyli albo to trzeba jakoś dobrze zainwestować, korzystnie, no albo żeby właśnie nie zmarnować tego. Zobaczmy tą cesarzową. Dlaczego cesarzowa jako rada? Cesarzowa. Kochankowie są. Dwójka mieczy. Dwójka mieczy. I rycerz buław. Jest rycerz buław. W tle jest głupiec, dziewięć kielichów, czwórka monet. No będzie trudny wybór, kochani, bo tutaj jest y, intymność jakaś. Tam jeszcze też w tle gdzieś był, byli ci kochankowie. Tu jest też pokazana w tle szóstka mieczy, koło fortuny, osiem kielichów. I też jest sytuacja, w której, no to jest tak jakby, nie chcę powiedzieć, że no, może ktoś uciekać od rzeczywistości, no może być taka ucieczka od rzeczywistości, ale przeprowadzka. W jakieś miejsce, tak jak powiedziałam na początku, <clears throat> albo od rodziców, albo do rodziców, albo do, właśnie do, do pierwszej, jakieś pierwsze związki, pierwsze relacje, może do partnera, do partnerki. I to jakby wszystko zmienia. Wszystko zmienia się na korzyść za sto osiemdziesiąt stopni tutaj dla Was. I duża ulga, poczucie dużej ulgi. Więc odejście skądś, przeprowadzka dokądś będzie poczuciem dużej ulgi, poczuciem odejścia od jakichś trudnych, negatywnych emocji, może od jakiegoś nałogu, uzależnienia. Tutaj w tle też jest głupiec, czyli jest nowy początek, ale to też mówi o jakimś nowym, kochani, tutaj romansie, więc gdzieś tutaj coś się pokazuje, bo są tutaj trudny wybór, kogo wybrać. <clears throat> Głupiec, dziewięć kielichów, czwórka monet. No, mówi tutaj o spełnieniu, szczęściu, zadowoleniu. Jakaś nowa przygoda, nowa droga, nowa ścieżka, która tu się pokazuje. No ale też, kochani, niewątpliwie kochankowie pokazują dwie osoby, więc ktoś tutaj ma wybór. Nie? Gdzieś tu są dwie osoby. Więc u Was tutaj gdzieś radą jest, słuchajcie, no jeżeli Wy macie dwie osoby, albo druga osoba ma dwie osoby i nie wie, kogo do końca ostatecznie tutaj wybrać do tego wszystkiego, no to tutaj jest pójście, no oczywiście to jest taka intymna relacja, trudna decyzja. Mm. Więc jest intymność, jest fizyczność, jest obopólne zakochanie. A no i tutaj cesarzowa pokazuje, no radą jest tutaj osoba albo starsza, albo osoba dojrzała. W ogóle dojrzała osoba, która ma dosyć wysoki status, która jest odpowiedzialna, która ma władzę, wpływ, wiedzę.
Bo tutaj, widzicie, jest konieczność podjęcia trudnej decyzji, a tutaj jest nie wiem, nie wiem, jaką podjąć decyzję w dwójce mieczy. I ktoś tutaj podejmuje decyzję na logikę, bez faktów, bez dowodów, po prostu bez wiedzy, <clears throat> tylko na logikę. Jest rycerz buław, więc uważajcie na tę decyzję, żeby nie wybrać, bo rycerz buław to jest osoba niestabilna, osoba niestała emocjonalnie, uczuciowo, osoba, która jest tylko na chwilę w waszym życiu albo jednorazowo, tak? To jest ktoś krótkodystansowy, ktoś, kto się nie angażuje i ktoś, kto, kochani, nie chce stałej relacji, stałego związku, bo on tylko zdobywa, ta osoba jest tylko osobą zdobywającą. No więc tutaj trzeba dobrze się nad tym zastanowić, kogo wybieracie. A nawet jeśli ktoś was wybierze, bo jeżeli to nie wy wybieracie, tylko wy będziecie wybrani, to zwróćcie uwagę, przez kogo zostaliście wybrani, tak? Ech, bo wy tutaj jakby nie będziecie wiedzieć, jaką podjąć decyzję, tak, w tej dwójce mieczy, no a rycerz buław, no żebyście nie podjęli decyzji o czymś niestałym, niestabilnym, bo jest tu w tle głupiec, więc ktoś by mógł to potraktować dosłownie jako bez zobowiązań. Coś, tak? Jako przygodę, flirt i romans, żeby tylko spełnić swoje pragnienia, marzenia, takie, wiecie, proste przyjemności na co dzień. E, więc no, na to by trzeba było tylko zwrócić uwagę, żeby dobrze wybrać. Jeżeli wy wybieracie, to wybierzcie dobrze, wybierzcie właściwie, ale jeżeli ktoś wybiera, to też zwróćcie uwagę, kto was wybiera. Jeżeli macie z kimś nawet tą intymną relację, zakochanie, no to zwróćcie uwagę, w kim jesteście zakochani, żeby się to nie okazało, że to jest coś, co jest niestabilne emocjonalnie, uczuciowo i niestałe w uczuciach. I coś, co się będzie spotykać z wami i z wieloma jeszcze innymi osobami jako następne, no bo ktoś tu coś może bardzo podejść do czegoś bardzo lekko, bez przywiązania do miejsca, do osoby, bez wzięcia odpowiedzialności za to, a tak naprawdę pokazały nam się, kochani, tu wszystkie karty ciąży. Prawie wszystkie. No bo pokazała nam się, mm, no pokazała nam się tutaj głupiec, i ta cesarzowa, i królowa pentakli. Dużo tutaj kręci się wokół macierzyństwa, wokół kobiet w ogóle. No i tak jak powiedziałam na początku, tam mogłyby tam być te dwie osoby, bo była i królowa kielichów, i tu jest królowa kielichów, tu jest królowa pentakli, w tle się powtórzyła królowa kielichów, więc tu może być taki trudny wybór i decyzja pomiędzy dwiema kobietami. Albo decyzja kobiety, tak? Może być na przykład decyzja kobiety, a zresztą nie wiadomo, czyja decyzja. Po prostu decyzja między albo dwiema kobietami, albo pomiędzy kobietą i mężczyzną też może być taka decyzja. Więc tutaj no, uważajcie, bo tutaj ktoś bardzo bezluźno podchodzi, totalnie bez zobowiązań, tak, tylko mm, no chyba, że ktoś, no tutaj ktoś na pewno chce tej ciąży, no dla kogoś to, znaczy ktoś chce, <laughs> chce, nie chce, może być, no. Okej, dbajcie o siebie. Buziaczki, papa. Pa.